Wyjeżdżamy z Wieliczki bocznymi drogami w stronę Łapanowa, bo to tu rozgrywały się prawdopodobnie najbardziej spektakularne sceny w historii małopolskiego motorsportu. Rajd Polski 1999 rozgrywany w okolicach Krakowa był tak popularny i przyszło go oglądać tak wielu kibiców, że więcej się już na tych terenach nie odbył. To było aż zbyt szalone. Właśnie wjechałem na odcinek dawnego rajdu krakowskiego i dawnego rajdu Polski, kiedy tenże odbywał się tutaj w Krakowie. No, prolog na krakowskich Błoniach przyciągnął wtedy grubo ponad 100 tysięcy widzów.
150 tysięcy osób oglądało ten rajd na żywo, w tym ja, jako mały chłopiec kibicujący swoim idolom, takim jak Janusz Kulik czy Krzysiek Hołowczyc i mój tata, który również tam startował, więc to były czasy.
Kibiców było za dużo na trasach. Rozbiegali się przed jadącymi, pędzącymi rajdówkami i ówczesne FIA zabrało niestety Krakowowi licencję na organizację rajdu Polski w ramach Mistrzostw Europy.
To tak wyglądały rajdy, które organizowane były w Krakowie i okolicach Krakowa. Rajdy, które przeżywały swój absolutnie złoty okres.
Miłość kibiców polskich do rajdów była przeogromna. To był sport masowy. Wtedy ten sport plasował się bodaj na trzecim miejscu najpopularniejszych sportów w naszym kraju.